W zakolu Wisłoka w Krośnie odbyło się pokazowe miodobranie z miejskiej pasieki. Wydarzenie przybliżyło najmłodszym mieszkańcom Krosna tajemnicę życia pszczół. Pokazało im także, jak się nimi opiekować i jak powstaje miód, który trafia na nasze stoły.
Tak jak co roku, przynajmniej dwa razy w roku, czyli na wiosnę i pod jesień staramy się spotykać tutaj z dziećmi w celach edukacyjnych. Oprócz tego jeszcze odwiedzamy szkoły, przedszkola, ale to są takie nasze najważniejsze imprezy wspólnie z miastem, prawda, które tutaj robimy.
Pasieka funkcjonuje już 3 lata. Mamy tutaj pszczoły krainki, które sobie tutaj latają i zbierają pożytek. Specjalnie dla nich nie kosimy tej łąki. Zachowujemy tym też wilgotność traw. Dzięki temu pszczoły mają skąd brać swoje pożywienie. Wiele kwiatów tu mamy, czyli bioróżnorodność mamy tutaj bardzo szeroką. I mamy też obok sad miejski posadzony już też kilka lat temu. W związku z powyższym tu nasze pszczółki same sobie zapylają nasze kwiaty.
W miodobraniu uczestniczyła grupa sześciolatków z miejskiego przedszkola nr 3. Pod okiem pszczelarza dzieci mogły wydobywać miód z plastrów, tworzyć własne świece z wosku pszczelego i spróbować różnych rodzajów płynnego złota.
Ta pasieka pełni głównie funkcję edukacyjną. Oczywiście my tam jakiś tam miód, jeżeli pszczołą zostaje, podbieramy i wtedy przeznaczamy go na cele promocyjne miasta. Częstujemy naszych gości, tak jak dzisiaj przedszkolaki mogą spróbować właśnie miodu z tej krośnieńskiej pasieki na Zakolu, ponieważ miasto ma jeszcze dwie pasieki, na ulicy Słonecznej i na terenie lotniska Krosno.
Dzieci miały również okazję stworzyć wyjątkowe lasy w szkle, wykorzystując do tego elektrośmieci w całości pochodzące z recyklingu.
Dzięki tej współpracy staramy się, prawda, i prowadzić tutaj te zajęcia z dzieciakami, jak i również dążymy w kierunku nasadzeń roślin miododajnych, łąk kwietnych. Tutaj na przykład już w tym roku przestała kwitnąć łąka, ale na wiosnę znowu posiejemy następną łąkę, będzie kwitła.
W krośnieńskiej pasiece na zakolu Wisłoka powstaje głównie miód wielokwiatowy oraz mieszany ze spadzią, które są idealnym wsparciem w okresie jesiennych przeziębień. Miód, jak powszechnie wiadomo, doskonale wspomaga walkę z chorobami i wzmacnia odporność.
Miód jest najlepszy. Poza tym jeszcze takie interwencyjne już środki mocniejsze od miodu to jest propolis. Propolis, nalewka propolisowa, czy też propolis zmieszany, nalewka propolisowa zmieszana z miodem, pierzga, prawda, czyli to jest pyłek kwiatowy przerobiony przez pszczoły, jak i również sam pyłek kwiatowy. Są produkty wzmacniające, uodparniające i one naprawdę działają.
W tym roku w pasiece na zakolu Wisłoka udało się zebrać blisko 10 kg miodu, co jest świetnym wynikiem, biorąc pod uwagę niewielki rozmiar pasieki.